Formatowanie warunkowe w Excelu. Rzecz omawiana częściowo na jednej z poprzednich lekcji. Tutaj powtórzymy sobie formatowanie warunkowe, plus dojdzie kilka bardziej zaawansowanych formuł formatowania warunkowego, czyli formatowanie warunkowe na podstawie funkcji. Można również bowiem formatować komórki spełniające podaną formułę, podaną funkcję. Na początku kilka arkuszy powtórzeniowych, żeby przypomnieć sobie, jak działało formatowanie warunkowe. Widzimy, że mamy tutaj trzynaście arkuszy. Jesteśmy w pierwszym arkuszu, w którym mamy tabelkę z płacą dla różnych pracowników. Chcielibyśmy wyróżnić komórki powyżej siedmiu tysięcy na czerwono. Po prawej stronie mamy tabelkę wynikową. Widzimy, że tutaj właśnie na czerwono są sformatowane komórki powyżej siedmiu tysięcy. Zaczynamy od zaznaczenia komórek z płacą i wchodzimy w formatowanie warunkowe. Formatowanie warunkowe w Excelu dwa tysiące siedem dziesięć jest w zakładce Narzędzia główne. W grupie Style mamy formatowanie warunkowe, reguły wyróżniania komórek, pierwszych, ostatnich, paski danych, skalę kolorów, zestawy ikon, czyli takie gotowe reguły formatowania warunkowego. My skorzystamy sobie z reguły wyróżniania komórek. Widzimy, że mamy większe, mniejsze, między. My szukamy komórek powyżej siedmiu tysięcy, zatem wybierzemy sobie większe niż. Niżej musimy wybrać, od jakiej wartości chcemy, aby nasze komórki były większe. No my chcemy, żeby komórki były większe od siedmiu tysięcy, zatem wpisujemy sobie siedem tysięcy. Z prawej strony musimy wybrać przy użyciu jakich kolorów, jakiego formatowania chcemy wyróżnić nasze komórki. W naszym przypadku chcemy czerwone wypełnienie. Widzimy, że mamy gotową, gotowy schemat formatowania, jasno-czerwone wypełnienie z ciemnoczerwonym tekstem. Tego możemy użyć. Klikamy OK. Widzimy, że Excel sformatował nam komórki powyżej siedmiu tysięcy, czyli tak jak chcieliśmy. Należy również pamiętać, że to formatowanie warunkowe jest ponad zwykłym formatowaniem, czyli jak na przykład zaznaczyłbym kilka komórek i ustalił dla nich wypełnienie na przykład żółte, to oczywiście nie zadziała, ponieważ działa formatowanie warunkowe. Jeżeli działa formatowanie warunkowe, zwykłe formatowanie przestała, przestaje działać. Przechodzimy sobie do arkusz, na arkusz Z dwa. Tutaj chcielibyśmy ukryć komórki zawierające błędy. Widzimy, że w naszej tabeli mamy jakieś wartości w roku dwa tysiące szóstym, dwa tysiące siódmym. Liczymy wzrost procentowy między rokiem dwa tysiące szóstym a siódmym. Tutaj w tej kolumnie jest formuła, która właśnie liczy wzrost procentowy między rokiem dwa tysiące szóstym a dwa tysiące siódmym. W kilku tych komórkach występuje błąd, w dwóch komórkach. No błąd jest spowodowany tym, że w dwa tysiące szóstym roku są cztery kreski, a w funkcji dzielimy przez właśnie kolumnę C.
No widać, że Excel oczywiście nie potrafi podzielić przez cztery kreski. Generalnie rzadko kto potrafi podzielić przez cztery kreski, więc oczywiście wyskakuje błąd. W naszym przypadku chcielibyśmy narzucić takie formatowanie warunkowe, aby Excel te błędy ukrył, żeby ich nie wyświetlał, albo żeby nie było ich widać. Zaczynamy od zaznaczenia danych, czyli naszych komórek z wzrostem procentowym. Wchodzimy sobie w formatowanie warunkowe. Tutaj reguły, która odnajdzie nam komórki zawierające błędy, nie znajdziemy na tych listach. Musimy sobie wybrać na dole nowa reguła. Stworzymy nową własną regułę, która odnajdzie komórki z błędami i je sformatuje w sposób, który ustalimy. Wybieramy nowa reguła. Widzimy, że musimy wybrać najpierw typ reguły, formatuj wszystkie komórki na podstawie ich wartości, tylko komórki zawierające, wartości sklasyfikowane jako pierwsze, ostatnie, poniżej, powyżej średniej, unikatowe lub zduplikowane, lub możemy użyć formuły. W naszym przypadku szukamy komórek zawierających błędy. Zatem wybierzmy formatuj tylko komórki zawierające, a niżej możemy wybrać, co te komórki mają zawierać. Że widać, że mamy listę, mamy kilka możliwości z określonym tekstem, z datami, puste, niepuste, zawierające błędy, nie zawierające błędów. My szukamy komórek z błędami, zatem zawierające błędy. Niżej mamy podgląd, musimy ustawić, jak chcemy, aby te komórki zostały sformatowane. Wybieramy sobie formaty. W naszym przypadku chcemy tak sformatować komórki, żeby ich nie było widać. Jak to zrobimy? Ustalimy białą czcionkę i białe tło. Nie ma szans, żeby widać było na białym tle białą czcionkę. Zatem wybierzmy sobie czcionkę kolor biały, wypełnienie kolor biały. Klikamy OK. Jeszcze raz OK. No i widzimy, że komórek z błędami oczywiście nie widać. Te błędy oczywiście tam są i funkcja również tam jest. Formatowanie warunkowe powoduje, że tego nie widać. Jest zmieniony kolor, więc oczywiście to się nie wyświetla, ale należy pamiętać o tym, że to cały czas tam w środku oczywiście jest. Przechodzimy na arkusz Z trzy. Tutaj również zadanie powtórzeniowe. Chcemy narzucić zestaw ikon na kolumnę zmiana plus kolumnę udział rynkowy wyświetlić w postaci pasków danych. Zaznaczamy sobie kolumnę zmiana. Wchodzimy w formatowanie warunkowe. Mamy zestawy ikon. Widać, że jest kilka zdefiniowanych zestawów. Widać, jak najeżdżamy na któreś z ikonek mamy również od razu autopodgląd. Widzimy na komórkach, jak to się wyświetli. W naszym przypadku wybieramy trzy pierwsze strzałki. Excel tutaj narzuca to po swojemu, on sobie dzieli w tym przypadku nasz zakres danych na trzy równe części. No i dla jednej części wyświetla strzałkę na przykład zieloną, dla drugiej strzałkę żółtą, dla trzeciej strzałkę czerwoną. W naszym przypadku może być, aczkolwiek oczywiście zawsze można sobie tą regułę zmodyfikować, jeżeli chcielibyśmy, żeby strzałki były dobrane w jakiś niestandardowy sposób. Do tego chcielibyśmy, żeby kolumna udział rynkowy wyświetliła się paskami danych. Zatem zaznaczamy sobie kolumnę udział rynkowy, wchodzimy w formatowanie warunkowe, paski danych. Widzimy, że jest też gotowa reguła. Mamy kilka gotowych ustawień pasków, kilka gotowych kolorów. Musimy tylko wybrać, jaki schemat kolorów chcemy narzucić. Wybieramy, widzimy, że gotowe. No jak widać, nasza tabelka dużo lepiej teraz wygląda. Wiadomo, że jeżeli coś jest wyróżnione ikonkami albo coś jest wyróżnione kolorami, dużo bardziej to przemawia do użytkownika niż puste, puste cyfry, które często się razem zlewają. W rezultacie na pierwszy rzut oka nic nie widać. Jeżeli mamy jakieś kolory, mamy jakieś zestawy ikon, na pewno dużo lepiej to wygląda i dużo bardziej przemawia. Te liczby są dużo wygodniejsze do, do analizowania. Przechodzimy do arkusza Z cztery. W tym przypadku chcielibyśmy wyróżnić czerwonym tłem zmiany sprzedaży dla tych produktów, które były poniżej planu o więcej niż jeden procent. Po prawej stronie jest też wynik, tabelka wynikowa. Chcielibyśmy znaleźć komórki w kolumnie wynik, takie, które są mniejsze od planu o co najmniej jeden procent. I oczywiście je wyróżnić kolorem czerwonym. Zaznaczamy sobie komórki z wynikiem, wchodzimy w formatowanie warunkowe. Tutaj znów gotowej reguły nie znajdziemy, bo w naszym przypadku chcielibyśmy tak zbudować regułę formatowania warunkowego, która będzie formatowała te komórki, ale jednocześnie będzie sprawdzała komórki z planu. W naszym przypadku wybieramy sobie nowa reguła. Musimy znów wybrać typ tej reguły. W naszym przypadku możemy się posłużyć albo typem formatu tylko komórki zawierające, albo użyć formuły do określenia komórek, które należy sformatować. Wybierzmy sobie formatuj tylko komórki zawierające. Chcemy, aby komórka, jej wartość była mniejsza. I tutaj właśnie musimy wpisać od czego. No chcielibyśmy, aby była mniejsza od planu o co najmniej jeden procent. Zatem plan, czyli w naszym przypadku komórka C siedem, minus jeden procent. Jeżeli taka reguła będzie spełniona, wynik mniejszy od planu minus jeden procent, to komórki z wynikiem zostaną sformatowane. Podgląd, musimy wybrać jakiś kolor. Chcieliśmy na czerwono, zatem wybieram czerwony, klikam OK. Klikam jeszcze raz OK i widzimy, że Excel sformatował nam wszystkie komórki. Czyli można powiedzieć, że nasza formuła jest nieprawidłowa. Jednak zaraz zobaczymy, czy ona do końca nie jest prawidłowa, bo czasami w tym formatowaniu warunkowym Excel po prostu dodaje coś od siebie, nie wiedząc czemu. Zaraz sobie sprawdzimy, czy na pewno ta formuła została taka, jaką ją wpisaliśmy. Wejdźmy sobie jeszcze raz w formatowanie warunkowe i w zarządzaj regułami. Nasza reguła tu powinna być. Widzimy, że ona tutaj jest. Klikamy edytuj regułę. No i widzimy, co się stało. Excel nam dodał od siebie dwa razy cudzysłów. Oczywiście sobie go usunę. Klikam OK. Jeszcze raz zastosuj. Widzimy, że jest teraz poprawnie, czyli mamy sformatowane komórki, które są mniejsze od planu o co najmniej jeden procent. Czyli znaleźliśmy sprzedaż dla, dla produktów, które były poniżej planu o więcej niż jeden procent. Widać, że można również formatować komórki, które spełniają podaną regułę odnoszącą się do innych komórek. Tutaj w tym przypadku odnosiliśmy się do komórek z planu. W ten sposób również formatowanie warunkowe można tworzyć. Na kolejnej lekcji będziemy kontynuować nasze formatowanie warunkowe.